Kochani, witam Was w drugiej części naszego brzuszka. Zobaczcie, to mniej więcej już w ten sposób wygląda. I teraz będziemy znowu zwężać, czyli wykonujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pojedynczych, a ósmy i dziewiąty przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósmy i dziewiąty przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ósmy i dziewiąty przerabiamy razem. Odwracamy robótkę i znowu zmniejszamy po drugiej stronie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ósmy i dziewiąte oczko przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem i ósme i dziewiąte razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzicie, tu się zagalopowałam, czyli już źle sobie przerobiłam, tak. Czyli tu zwężałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli jeszcze jedno, muszę się cofnąć i dopiero dwa razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ósme i dziewiąte przerabiamy razem. Oczywiście pilnujemy, żeby złapać za Dwa oczka. I teraz, kochani, będziemy powtarzać hmm, znowu przez kolejne dziesięć okrążeń, tak? Zobaczcie, jak to już mniej więcej wygląda. Ten misiu wyjdzie troszeczkę większy, bo ja ten wzór y, zmodyfikowałam, y, żeby on był troszeczkę większy. Także powtórzcie dziesięć okrążeń i widzimy się w kolejnym wejściu. I kochani, moi drodzy, dalej będziemy zwężać, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty pojedynczy, a siódmy i ósmy przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy i ósmy przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy i ósmy przerabiamy razem. I po drugiej stronie powtarzamy to samo, czyli sześć pojedynczych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy i ósmy przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy i ósmy przerabiamy razem. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódmy i ósmy przerabiamy razem. Następnie powtarzamy czterdzieści dwa półsłupki przez następne dwa okrążenia. I kochani, yy, widzicie już prawie gotowego misia. Niestety materiał, który nagrałam, to są trzy ostatnie rzędy, yy, nie nagrały mi się i jak już się zorientowałam, już było za późno. Widzicie, jestem w momencie, kiedy już doszywam sobie resztę głowy do mojego misia, ale po kolei wytłumaczę Wam, co wykonać dalej. Dobrze, że to tylko są trzy okrążenia, bo jak by było więcej, musiałabym znowu wszystko spruć i rozpocząć od początku. Ukończyliśmy na dwóch okrążeniach powtarzających naszego misia, czyli czterdzieści dwa oczka. Następnie zwężamy do trzydziestu sześciu oczek, czyli wykonujemy pięć pojedynczych oczek, a szóste i siódme przerabiamy razem. Tą sekwencję powtarzamy w sumie w całym okrążeniu sześć razy i w ten sposób uzyskujemy trzydzieści sześć półsłupków. Te trzydzieści sześć, nie półsłupków, <laughs> no taka mania właśnie jeszcze z amigurumi na szydełku. trzydzieści sześć oczek powtarzamy przez jedno okrążenie. I znowu zwężamy, czyli wykonujemy cztery oczka pojedyncze, a piąte i szóste oczko, y, przerabiamy razem. I tą sekwencję powtarzamy do końca okrążenia, mając trzydzieści sześć, trzydzieści półsłupków. I teraz, y, jak już mamy te trzydzieści półsłupków, to bierzemy igłę i bawełnianą nić i robimy to samo, co wykonywaliśmy tutaj przy naszym pyszczku. Czyli zabezpieczamy nasze okrążenie, żeby one nie było elastyczne, żeby właśnie było takie stabilne, bo to spowoduje, że jak będziemy przyszywać głowę do tułowia, to nam tutaj się nic nie będzie rozciągało. Właśnie o to chodzi. Wypełniamy naszego misia, układamy oczywiście kulkę w miarę możliwości, też nie wypychamy, żeby te oczka były prześwitujące i y, przypinamy y, naszą głowę oczywiście szpilkami i patrzymy, czy ona jest, jest równo i wtedy zaczynamy zszywać. Zszywamy tak jak przy naszym uszku, tak jak pokazywałam Wam tutaj w tym filmiku, czyli yy, ja jeszcze mam tu kawałek do zszycia, to już Wam pokażę. Czyli pracujemy, najpierw pracujemy, zaczynamy yy, od góry, czyli tam mieliśmy nitkę od góry, łapiemy sobie oczko, tak? I następnie zjeżdżamy poniżej w ciałko i też łapiemy sobie niteczkę. I znowu od góry i do dołu, od góry i do dołu. Pierwsze okrążenie zszywania nie da Wam stabilizacji głowy, ona będzie taka luźna, będzie bardzo luźna, będzie tak troszeczkę się przechylała, ale nie martwcie się, bo to jest materiał bardzo elastyczny, to nie jest robione na szydełku, gdzie element jest dość sztywny, to jest wszystko plastyczne, więc należy zszywać dalej.
skończycie pierwsze okrążenie zszywania, przechodzicie do drugiego okrążenia, oczywiście wbijając się troszkę wyżej, czyli jedziemy sobie na przykład tutaj, tak, przeszywamy i zjeżdżamy troszeczkę niżej, żeby uściśnić te dwa elementy, żeby je ładnie ustabilizować. Widzicie, moja głowa to już tak sobie tutaj nie fruwa, ona jest stabilna. Ja obszyłam w sumie tutaj ten element trzy razy, pilnując oczywiście, żeby to było równiutko, i już po tym trzecim razie jest wszystko idealnie dla mnie. Głowa trzyma się bardzo stabilnie tułowia, tu ona, widzicie, ja sobie macham i tu wszystko jest po prostu bardzo dobrze zszyte. Pamiętajcie, żeby tutaj pilnować sobie tego brzegu, żeby nie zszyć głowy w jedną stronę albo w drugą. Najlepiej sobie trzymać cały element w ten sposób przy kolanach czy przy udach i wtedy pracować zszywając. Jeżeli wykonujecie jeszcze pierwsze okrążenie zszywania, to zanim zszyjecie do końca, można włożyć jeszcze między głową a tym tułowiem wypełnienia, żeby tu było dość twardo, ale też nie bez przesady, żeby nie, oczka się nie rozeszły. Musimy po prostu sobie sprawdzać naszą tutaj stabilizację tych obydwu elementów. I zostało oczywiście do zszycia jeszcze ta dziurka, czyli normalnie na okrętkę zszyjemy sobie. Ja Wam pokażę jak. Także wybaczcie mi, że nie pokażę Wam tych ostatnich trzech okrążeń, ale jeżeli obejrzeliście wcześniejsze odcinki, czyli przyszywanie uszka i wykonywanie pyszczka tu, jak ja Wam pokazywałam, jak robić właśnie to usztywnienie, to z pewnością sobie poradzicie tutaj przy tym, przy tym brzuszku. Także przejdźmy do zszywania teraz tego elementu, to, tej dziurki tutaj, co nam została z tych dwunastu oczek. Pokażę Wam, jak ja to. No to, kochani, zszywamy. Widzicie, ja mam tą nitkę tutaj jeszcze z, z nabierania oczek, ale ja jej nie będę wykorzystywać. Ja sobie po prostu nawlekłam nową, to później wszystko ładnie schowam. Staram się też złapać, bo tu mam dość dużo wypełnienia, troszeczkę mi się, widzicie, rozeszły oczka, ale to nic nie szkodzi. Po prostu wbijam się pod, pod pętelki, jadę sobie tak na okrągło, wbijając się po prostu pod oczka.
łapiąc tutaj nitki w ten sposób. I znowu delikatnie zaciągam, wkładam to y, wypełnienie i znowu wbijam się pod niteczki i znowu pod niteczki, zaciągam i znowu tutaj się wbijam pod już moje, moją dziurkę, ładnie jest zaszyta, tak? Potem biorę te wszystkie nitki, będę je chować, mogę sobie jeszcze tu gdzieś wjechać, gdzieś z boku i schować moje nitki. Odcinam i gotowe. I chowam resztę, resztę elementów. Także miś już jest gotowy. Widzicie, tu prześwituje, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ta nitka z, z tego blokowania tutaj. Ja sobie ją tutaj zaraz schowam, tak żeby jej nie było widać, przesunę sobie ją. Ale ważne jest to, bo ja na filmiku Wam pokazywałam w trochę ciemniejszym kolorze, żebyście wiedziały jak, ale jak wrócicie sobie do głowy, do pyszczka, to będziecie widziały. Robiłam ją w ciemniejszym kolorze, także misiu się tak prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się spodobał wzór i że wykonacie go razem ze mną. Także serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli będziemy wykonywać rączki i potem y, zaczniemy nóżki i przejdziemy do garderoby naszego misia. Pozdrawiam, życzę miłego dziergania, szydełkowania, buziaki, pa pa!